Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i przychodzę dzisiaj z kolejną mediową pracą. U mnie na regale <laughs> stoi kilka takich butelek, które są już przygotowane przez gesso i dzisiaj stwierdziłam, że czemu nie, zrobimy sobie butelkę i wykorzystuję do ozdobienia elementy z masy plastycznej, które wycisnęłam w foremce od Primy. Tutaj widzicie, że mi się ten jeden element pokruszył, ale to dlatego, że tak naprawdę moja masa już jest lekko wyschnięta, dawno jej nie używałam i w tym woreczku po prostu lekko zaschła, więc będę musiała po prostu ją wywalić <laughs> albo jakoś zużyć. W każdym razie wykorzystuję foremki od Primy, tutaj jest motyl i ważka, do tego jakieś tam trybiki, no i oczywiście czacha też z foremki od Primy. Wszystkie elementy, wszystkie rzeczy, które będę wykorzystywać w dzisiejszym filmie, na pewno będą w opisie, jeżeli jesteście ciekawi, także tam będą wszystkie nazwy. Tutaj wykorzystuję po prostu takie elementy, które gdzieś tam albo od kogoś dostałam też, albo mam po prostu u siebie w moim pudełku z wyciskami. Ale czachy wiecie, że są <laughs> jednym z moich ulubionych elementów, a dlatego postanowiłam, że ta praca będzie taka troszeczkę spooky, ale też nie do końca. Tak naprawdę czacha jest takim jedynym elementem tutaj, który wskazuje właśnie ten spooky klimat. Może późniejszy jakby kolor też, aczkolwiek generalnie wiecie, czacha mi zawsze pasuje do wszystkiego, nie wiem dlaczego, ale tak jest <laughs> i dlatego w zasadzie ją wzięłam. Tutaj przyklejam koronkę na Heavy Body Gel. Jest to bardzo dobry klej. Beata mi mówiła, że on się świetnie właśnie sprawdza jako do przyklejania różnych elementów i rzeczywiście tak jest. Ja go kupiłam bardzo dawno temu i tak naprawdę dopiero teraz zaczęłam go używać, bo go znalazłam, <laughs> jeszcze nie otwartego u siebie, więc wiecie jak to jest czasami. Robienie porządków powoduje, że znajdujemy różne dziwne rzeczy. <laughs> Także ja znalazłam właśnie ten Heavy Body Gel. Jestem zadowolona, bo rzeczywiście bardzo fajnie się sprawdza do takich prac mediowych, zwłaszcza, że moje żel media już takie nie do końca są dobre, albo są na wykończeniu, albo to są takie bardziej lekkie i nie trzymają takich elementów jak tutaj. Natomiast mam teraz przynajmniej coś, co mogę wykorzystać. Przyklejam tutaj kwiatki. Tutaj widzicie niebieski i czerwony. One są pomalowane z tego względu, że ja na nich testowałam, i tutaj jeszcze kolejny niebieski, testowałam na nich farbki metaliczne i dlatego mam po prostu je pokolorowane, ale przez to, że będę tutaj na butelce używać czarnego gesso, to nie miało to znaczenia, że one są pomalowane, bo i tak to wszystko będzie zakryte. I te kwiatki mam od kogoś, dostałam je w jakiejś tam paczce, niespodziance. I tutaj je właśnie wykorzystuję. Są właśnie kwiatki, a są też listki. Niestety nie powiem Wam, jakie to są foremki, ponieważ to dostałam od kogoś i nie wiem, i po prostu nie wiem, ale jeżeli ktoś wie, jakie to są foremki, to oczywiście napiszcie w komentarzu dla pozostałych, którzy może będą chcieli sobie taką foremkę kupić i wykorzystać, bo naprawdę są fajne, bardzo fajnie się sprawdza właśnie jako takie elementy dodatkowe, jako takie ozdobienie Waszej pracy, więc naprawdę fajnie to wygląda. Także ja tutaj wykorzystuję po prostu, no ozdabiam tą moją czaszkę, no co tu dużo mówić. <laughs> Kwiatek we włosach i te sprawy. Jest też korona oczywiście nad czaszką, koronę też dostałam i też nie wiem niestety co to za foremka, ale rzeczywiście są bardzo fajne te korony, to już nie jest pierwsza, którą ja wykorzystuję do tego rodzaju prac i właśnie one mi się zawsze świetnie sprawdzają właśnie do czaszek. No cóż, <laughs> wiecie, tak to jest. I tutaj zabrałam się za pomalowanie tej mojej całej butelki właśnie czarnym gesso. Tutaj Was zanudzać za bardzo nie będę, nie będzie całego procesu nakładania tego gesso, no bo wiecie, to tutaj nie ma wielkiej filozofii, pędzelek, czarne gesso i po prostu nakładamy. Ale powiem Wam, że kiedy wyłączyłam kamerę, to się nie spieszyłam, po prostu nakładałam to gesso we wszystkie możliwe miejsca, ale z takim trochę namaszczeniem. To sprawiło mi tyle przyjemności, pokrywanie tych wszystkich elementów, że ja się nie spieszyłam. Po prostu, no tutaj oczywiście na filmie jest to przyspieszone, ale wiecie jak jest. Po prostu usiadłam sobie i po prostu malowałam, po prostu nakładałam gesso tak, żeby pokryło całą butelkę i to była ogromna przyjemność samo to tak naprawdę. Dlatego też jakby proces dalszy, już nakładanie kolorów, dokładanie jakichś tam dodatkowych elementów, to już było taka wiecie, po prostu dodatkowa rzecz, ale już samo pomalowanie tej butelki, samo nałożenie tego czarnego gesso, to już naprawdę sprawiło mi ogrom przyjemności. No wiadomo, kamyczki, nie? <laughs> Nie wiem, czy jakakolwiek moja praca taka, wiecie, 3D będzie bez kamyczków kiedykolwiek. No wiecie, no po prostu one sprawiają, że ta moja praca jest taka bardziej strukturalna, ma dużo, dużo ciekawych powierzchni, które mogą się fajnie zachować pod wpływem kolorów, które później będę nakładać. Dlatego ja takie bardzo lubię. Dlatego je tak często nakładam, bo one powodują, że Coś fajnego będzie się działo, coś fajnego się może zadziać na pracy, dlatego no, ja po prostu chcę, żeby to coś <laughs> na tej pracy było fajnego. I dlatego te kamyki. Ja je po prostu bardzo lubię i uważam, że jeżeli nie wiecie, co jeszcze dodać, a macie poczucie, że czegoś brakuje, to po prostu idźcie w kamyki, bo według mnie one uzupełniają całą pracę. Tutaj mam jeszcze kamyczki, to są też chyba od Primy. Tak mi się wydaje, że też są od Primy te takie półkryształki, półperły w sumie. Tak, bardziej półperły. <laughs> I je też dodaję tutaj, bo też lubię, kiedy właśnie takie elementy są pokryte właśnie czarnym gesso i później nałożony jest na to kolor. Także jak widzicie, no po prostu tutaj poszłam w takie elementy, które po prostu bardzo lubię, które wiem, że sprawiają mi przyjemność, które wiem, że to jest coś, co na pewno się sprawdzi i co będzie po prostu ciekawie wyglądało. Jakby to jest tak naprawdę przygotowanie całej pracy. To jest takie przygotowanie podłoża na przyjęcie kolorów. Kolorów, które tak naprawdę ja miałam je troszeczkę inaczej w głowie, troszeczkę coś innego chciałam wyciągnąć z nakładanych wosków, bo jak widzicie właśnie zabrałam się za nakładanie wosków. I zależało mi tak naprawdę na kolorze czerwonym. Chciałam, żeby ten kolor czerwony był bardzo intensywny, taki wychodzący gdzieś na tej czerni, ale niestety woski, które mam, nie pozwoliły mi na taką zabawę, bo żaden z tych wosków, które tutaj nakładam, nie pozwalał na wyciągnięcie takiego, wiecie, soczystego, czerwonego koloru. Co oznacza oczywiście, że muszę sobie taki <laughs> kolor kupić, bo niestety poza tymi tutaj woskami tutaj od Primy i jeszcze z Pentartu, który niby miał być czerwony, ale też nie do końca. Znaczy one są w kolorach czerwieni, tak? Tutaj macie bardziej taki magenta, tam jest taki właśnie bardziej czerwień, ale na czarnym podłożu każdy wosk zachowuje się trochę inaczej, troszeczkę inne kolory się pokazują. Co zresztą możecie zobaczyć także na naszej grupie Chwila Wytchnienia z Greta Art Studio, dlatego że tam w tym tygodniu tematem są trybiki i zrobiłam właśnie karty, które są podobne do siebie, ale jedno podłoże było białe, a drugie było czarne. Wykorzystałam dokładnie te same woski w obu przypadkach, natomiast karty wyglądają absolutnie inaczej. Kolory są całkiem inne. I tak samo jest właśnie tutaj w tym przypadku. Gdybym miała białe podłoże, to te kolory byłyby też całkiem inne. Ale postanowiłam właśnie pójść w czerń, bo tak mi się po prostu to klimatycznie łączyło. Natomiast właśnie ten wosk który miałam nadzieję, że będzie czerwony, w rezultacie okazał się fioletem. Czy on tak po prostu te kolory wyszły takie fioletowe na tej czerni. Tutaj jeszcze próbuję nakładać ten drugi czerwień. Znaczy on tutaj w kamerze wygląda trochę jak brąz, ale on jest raczej czerwony, ale to niestety nie było to. To nie wyglądało tak, jak ja bym chciała, dlatego wracam do tej mojej magenty i nakładam po prostu te kolory. Stwierdziłam, że potrzebuję jeszcze czegoś, potrzebuję jakiegoś dodatkowego koloru, który jakby uzupełni tą pracę. Dlatego tutaj sprawdzam, dokładam, testuję różne kolory i powiem Wam, że bardzo, bardzo, ale to bardzo chciałam podejść do tej butelki z kolorem zielonym i niebieskim. Po prostu, ach, po prostu chciałam. Miałam taką wewnętrzną potrzebę, weź mnie, weź mnie, weź mnie. Ale stwierdziłam, nie, ostatnio było morsko, daj mi luz, daj mi spokój. Nie, dzisiaj zrobimy inaczej. <laughs> Musi być inaczej. Dlatego też podeszłam do koloru czerwonego, który no w ostateczności wyszedł fioletowy, ale tutaj jeszcze dodatkowo wybrałam kolor granatowy. Oczywiście na butelce on wygląda troszeczkę bardziej jak srebrny, natomiast no tutaj to jest grafit, który według mnie bardzo uzupełnił właśnie ten taki magentowy kolor. Po prostu dodatkowo ten fiolet jakby się dzięki temu wybił troszeczkę bardziej, troszeczkę lepiej to wygląda, po prostu tak mi się wydaje, jest takim uzupełnieniem tego. Jeszcze oczywiście pojadę z jednym kolorem, tym razem rzeczywiście srebrnym, ale srebrnym jasnym, takim właśnie tutaj jak widzicie. I to po prostu dało refleksów, takiego koloru światłości do całej tej butelki i myślę, że to uzupełniło ją i naprawdę nadało jej charakteru. Dzięki temu też widać wszystkie szczegóły, wszystkie elementy, każdą jedną rzecz, którą nałożyłam na tą moją pracę. I to po prostu spowodowało, że ta butelka jest tak naprawdę skończona. Ja oczywiście będę jeszcze dokładać koloru, jeszcze będę dokładać wosków, bo wiecie, bo chcę, żeby było w jednym miejscu więcej tego koloru, w innym miejscu tego koloru, ale tak naprawdę te trzy kolory zrobiły całą robotę. Ja tutaj już nic więcej nie musiałam dokładać, bo to po prostu uzupełniło całość i ja jestem bardzo zadowolona. Mi się ta butelka bardzo podoba. Dajcie mi znać, czy ostatnio robiliście jakąś taką butelkę, jakąś taką pracę właśnie 3D, bo ja zaczynam właśnie wracać do tego rodzaju prac, bo one sprawiają mi przyjemność. Po prostu są dla mnie mega relaksem w tym takim moim teraz zabieganym turystycznym czasie. Więc tak, to jest takie Ach, ogromny relaks dla mnie i ogromna przyjemność, że wróciłam właśnie do tego rodzaju prac i też fajne jest to, że w końcu zaczęłam wykorzystywać media, które jeszcze mi nie wyschły. <laughs> Bo uwierzcie, jeżeli się tego nie używa, jeżeli zostawiacie wasze media same sobie, one niestety zaczną się psuć, zaczną wysychać i no po prostu będziecie musieli je wyrzucić, tak jak ja w większości swoje media powyrzucałam, bo no niestety nieużywane wysychają i się do niczego nie nadają. Także tak wygląda tak naprawdę moja butelka. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy podobają Wam się kolory i to, jak to w zasadzie wyszło, bo ja jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się spodobała. Później się okazało, że idealnie pasuje do mojej czaszki, znaczy do mojej <laughs> świeczki trupia czaszka. <laughs> No i oczywiście mojego świeczniczka z lampionu w zasadzie z czachami, który też stoi w mojej pracowni. Całkiem sporo czach mi otacza, powiem Wam. <laughs> Ale to nie jest nic złego. Dzięki Wam <laughs> za uwagę, dzięki za to, że tutaj jesteście. Zapraszam oczywiście do komentowania, dajcie znać, czy robiliście taką pracę w ostatnim czasie i czy lubicie po prostu tego rodzaju pracę, bo ja jestem zawsze ciekawa, co Wy tam u siebie tworzycie. Także dzięki Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło, pa pa!